Siema, to ABS, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś, jak już w sumie zauważyliście, przetestujemy sobie petardy Colour Salute Original od Panty, czyli no nowszą wersję Color Salutów. Nie są to te słynne, znane i na pewno dobre Color Saluty. Zobaczymy, jak będzie z tymi. Tak jak powiedziałem, są od Panty, 2,5 grama nek na sztukę, więc teoretycznie wydaje być się to świetna liczba. Jakie jeszcze mamy dane z tyłu paczki? Kategoria trzecia. Proszę bardzo. Kod produktu, tak jak pamiętałem, bardzo dziwny. BP0038P/L. Rok produkcji 2015, więc one naprawdę swoje lata już mają. Przez to też pewnie mają taką cenę, a nie inną. Bo żeby je dostać, trzeba zapłacić, jak przed chwilą sprawdzałem, od 35 zł wzwyż, więc jest to cena dość spora, ale teoretycznie są to petardy z 2015 roku i to petardy, które mają 2,5 grama nek, więc może ta cena jest całkiem normalna w końcu. Nie wiem, 3-gramowe są te P2, które są w podobnej cenie, może trochę droższej, trochę wyższej, niby trochę większy nek, ale wciąż. Więc ja tu tak narzekam. Może się okazać, że petardy te mają cenę w pełni normalną, ale już wam teraz mogę powiedzieć, że no nie. Przed odpaleniem pierwszej sztuki zapraszam do wzięcia udziału w konkursie, który trwa aktualnie na kanale. Zapraszam również do linku w opisie, link do Discorda, tam macie link na mojego Instagrama oraz link do sklepu Odpalaj.pl, gdzie macie mój kod rabatowy ABES20 na wszystkie rzeczy nieprzecenione. I oczywiście zapraszam do zobaczenia gazetki promocyjnej, aktualnej. Tak wygląda jedna petardka. Oczywiście wykonanie chińskie, ale trzeba oddać, bardzo fajnie wykonana. Nic się z tego nie sypie. Korpusik jaki jest, taki jest, ale lont naprawdę długi i to lont jakościowy, więc nie powinien gasnąć. Także mam nadzieję, że Panta mnie pozytywnie zaskoczy. Lecimy z pierwszą sztuką. No 2,5 grama to nie było. Idę bliżej, bo jak pewnie widzieliście albo nie, trawka się tu zajęła, ale po to tu jestem, żeby wszystko kontrolować.
Niestety, niestety zaczyna się ta pora roku, w której trzeba będzie zmieniać miejscówkę, bo no las prywatny, bo prywatny, ale wciąż będzie pewnym problemem dla mnie, więc no cóż, trzeba będzie ją zmienić. A co do samej petardy, spoko flara. Zobaczymy, jak będzie w kolejnej sztuce, bo wiemy, że te flary bywają często niestabilne. Ląd, ok, tak jak mówię, sam huk 2,5 grama to nie ma w żadnym wypadku, nawet jeśli wliczymy w to flarę oraz ląd. Flary tutaj na pewno nie jest 2 gramy, lądu też nie. Sam huk to taka półgramóweczka, więc nie wiem skąd jest wzięty ten nek, ale ktoś taki musiał <laughs> wymyśleć. Odpalamy kolejną. Miałem rzucić trochę bliżej. Nie no, co jak co, ta flara jest naprawdę ładna, ale huk no to jest półgramówka. Jestem w stanie uwierzyć, że ten ląd on jest dość długi, niby, plus ta flara, która też jest długa i dość intensywna. No powiedzmy, że na to by odchodziło 2 gramy plus pół grama huk. Okej, jestem w stanie to jakoś uwierzyć, tak czy tak, petardy za taką cenę. Nigdy w życiu. Ja wiem, że jest kilku kolekcjonerów na pewno wśród moich widzów, którzy mogliby się jakoś połasić na tego typu petardy, nawet w tej cenie, za sam fakt, że mają już swoje lata i prędzej czy później ich nie będzie, a raczej prędzej, bo ogólnie panty na rynku nie ma zbyt dużo, ale no do odpalania no nie przesadzajmy. Odpalimy decybelomierz, wszystkie tryby, które trzeba i odpalamy naszą sztukę. 117,1, niby nie najgorzej z tych 2-3 metrów. 117,1 wydaje być się w miarę uczciwe, ale wiem, nie polecam tego i przestrzegam, ale ja stałem z tym z decybelomierzem w ręku, więc ja też stałem od tej petardy 2-3 metry i szczerze mówiąc nawet mi uszu nie przytkało, więc tak jak wam powtarzam, decybelomierz decybelomierzem, ale mimo wszystko no wiadomo, że to nie jest profesjonalny sprzęt, to nie jest profesjonalny jakiś tunel do mierzenia tego typu rzeczy, więc to jest pewien odnośnik i w tym momencie jestem w stanie się nieco nie zgodzić z moim odnośnikiem, ale zobaczymy kolejną sztukę. Tak czy tak, Nawet jeśli to moje uszy się zepsuły, no to 117 z takiej odległości wykręcało sporo petard. Powerful Bulldogi na tym kamieniu z tej odległości no tych 2-3 metrów wykręcały około 100, 118, 119 decybeli, a Powerful Bulldogi dało się kupić za 15 zł. Więc tak naprawdę mamy 2,5 paczki za Powerful Dogów za cenę tych petard. Owszem, Powerful Bulldogi nie mają flary, ale no bez przesady, że taka różnica by była. Pociąg jedzie, ale on raczej nie będzie przeszkadzał w pomiarze, mimo wszystko, bo nawet widzę, że decybelomierz nie tknął, jak on przejeżdża. Także teraz należąco sprawdzimy. 117,1. Nie mam pytań. Naprawdę powtarzalne. <laughs> Jestem zaskoczony, że ten wynik się powtórzył. Tak jak mówię, no mnie z tej odległości nawet nie przytyka. Więc no coś jest nie tak z tym wynikiem. Choć nawet jeśli w niego uwierzymy, to podałem wam argumenty, które raczej przekreślają te petardy. Do zwykłego strzelania no nie ma mowy, żebym kupił je drugi raz. Wiadomo, że test to test, trzeba było zakupić, ale no nie, no nie. Nawet jeśli bym był łaskawy, powiedział, że strzela jak takie 0,7, no to wciąż 0,7, a 2 gra, 2,5. No jak na papierze wygląda świetnie, w praktyce jest jak jest. Dla mnie piąteczka, jeśli nawet nie 4, za no naprawdę dobrą jakość wykonania. Jak na Chińczyka tutaj jest świetnie. Do tego świetna flara, długa, jakościowa i faktycznie powtarzalna. Nie jest to tak, że raz jej nie ma, raz jest sekunda, raz jest długa, paląca się. No i huk, sam huk, no nie powala. Daleko mu do nawet gramówki, dobrej jednogramówki, ale jest powtarzalny, więc jest to pewien plus. Więc 4 z 4 plus, coś takiego. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Może wam się podobały bardziej, może mniej. Czekam na waszą opinię. No i trzymajcie się, cześć. Zapraszam jeszcze raz do wszystkich linków w opisie. No i oczywiście do wzięcia udziału w konkursie.